Witamy na konferencji prasowej po meczu piątej kolejki Betclic trzeciej ligi. Polonia Lidzbark Warmiński podejmowała Mławiankę Mława. No i Mławianka Mława dzisiaj przerwała serię zwycięstw Polonii. Twierdza po pięćdziesięciu ośmiu spotkaniach upadła. Mławianka wygrywa cztery dwa. O komentarz do tego spotkania poprosimy trenera gości.
No ten mecz dla nas zaczął się bardzo dobrze, bo <clears throat> szybko wyszliśmy na prowadzenie, natomiast też przeciwnik szybko odpowiedział. Potem trochę plany pokrzyżowała nam czerwona kartka dla João Dillona. <clears throat> W przerwie musieliśmy trochę skorygować, trochę zmienić swój, swój plan, natomiast to bardzo dobrze wyszło w drugiej połowie. Tak jak wspomniałem, my wiedzieliśmy, że gramy jednego zawodnika mniej. Byliśmy przygotowani na to, że, że przeciwnik może mieć większą kontrolę z piłką, natomiast my też uczulaliśmy i mówiliśmy sobie, że, że czekamy na tą swoją szansę, że on na pewno będzie, żeby być konsekwentnym, zdyscyplinowanym, bo, bo tak jak mówimy, w przeciągu czterdziestu pięciu minut ta szansa na pewno będzie i była, nie jedna. My ją wykorzystaliśmy też w poprzednich meczach, my byliśmy w trudnym momencie, natomiast w poprzednich meczach też mieliśmy zalążki dobrej gry, ale tak jak mówię, no, brakowało wyniku, skuteczności. Teraz dzisiaj było takie przełamanie i była bardzo dobra gra i bardzo mm, dobra skuteczność, <clears throat> w drugiej połowie szczególnie, w pierwszej trochę mniej. Natomiast całokształt wyglądał bardzo dobrze, wszyscy zawodnicy e, zasługują na duże słowa pochwały, cała drużyna dała z siebie wszystko, więc jeszcze raz gratuluję. No i mnie też cieszy fakt, że, że ten teren, tak jak zostało wspomniane, to jest bardzo trudny teren tutaj. Od tylu meczów e, nikt nie wygrał, więc to tym bardziej smakuje podwójnie, no bo, no bo jeśli ktoś tutaj nie wygrał od tylu, jeśli drużyny przeciwne nie potrafiły tutaj wygrywać, to znaczy się, że, że Polonia stawia bardzo wysokie wymagania i, i nie jest tutaj łatwo grać, więc no, nas to cieszy podwójnie i, i tak jak mówię, no, dla nas to jest też dobry prognostyk na kolejny mecz mm, w lidze. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Komentarz do tego spotkania poprosimy trenera Polonii Daniela Wierzbowskiego.
Gratulacje trenerze za trzy punkty. No my dzisiaj musimy przełknąć tą porażkę. Bardzo słabo weszliśmy, weszliśmy w ten mecz i ogólnie cały, cały mecz dzisiaj na pewno nie wyglądał u nas ani pod względem mentalnym, ani pod względem taktycznym czy motorycznym. Na pewno dzisiaj byliś, nie byliśmy sobą, tak, przez, przez cały mecz, a do tego jeszcze bardzo wypunktowała nas dzisiaj Mławianka. Stały fragment gry, kolejny, tracimy bramkę, plus no, karygodne błędy gdzieś tam indywidualne, które w tej lidze już przeciwnik no niestety wykorzystuje.
Ja mam tylko nadzieję, że dalej gdzieś tam kibice będą wierzyć w tą drużynę i ja w tych chłopaków na pewno wierzę. Mam nadzieję, że w tym tygodniu i w piątek w Suwałkach podniesiemy głowy do góry i pojedziemy tam po komplet punktów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.